Jak stworzyć ten portal w Brookhaven? Idziemy do szpitala i bierzemy tą kartkę. Teraz idziemy do biblioteki i bierzemy książkę. Tworzymy pokój w motelu, bierzemy książkę ze środka, klikamy w obraz, i tutaj za szafką jest przycisk i w niego klikamy. Idziemy do agencji, idziemy w lewo i tutaj są boksy, które trzeba rozwalać młotkiem i one powoli zaczną znikać. Wtedy pojawi nam się kula ognia. Idziemy do jaskini, która jest obok agencji i mamy tutaj portal. Daj suba i lajka, jeśli się spodobało.